Wszystkim podziękować, którzy byli z nami, którzy tą debatę oglądali, którzy ją komentowali. Chciałbym powiedzieć, że wasze wsparcie było odczuwalne. Dla mnie to zaszczyt, że mogłem reprezentować całą Konfederację. Kibicuję też bardzo mocno wszystkim innym kandydatom, którzy uczestniczą w innych debatach. Staram się im pomagać, tak jak ostatnio z Jackiem Wilkiem, czy z innymi kandydatami, którzy będą brali jeszcze udział. No, oczywiście poza podziękowaniem chciałbym gorąco zachęcić wszystkich do tego, żeby wykorzystać ostatnie dni kampanii wyborczej do udostępniania e, jakichś nagrań z tej debaty, do udostępniania innych debat, na których nasi inni liderzy świetnie wypadają, na przykład Konrad Berkowicz wczoraj w Polsat News. Jestem pewien, że Robert Winnicki też dobrze wypadł, kiedy był dzisiaj w tym samym czasie w Polsat News na debacie o klimacie i o energii i środowisku. Jestem pewien też, że, że, że w lokalnych debatach nasi kandydaci dobrze wypo- wypadają. Weźcie te materiały, kiedy mówimy o naszym programie, kiedy pokazujemy, czym się różnimy, udostępniajcie to, wykorzystajcie te grafiki, które sztab produkuje, wrzuca na profil Konfederacji. Powiedzcie znajomym, że jest Konfederacja, że Konfederacja wprowadzi do Sejmu posłów, którzy są prawdziwymi ideowcami, mają przemyślane programy, mają przemyślane poglądy, mają przemyślany program. To są rzeczy.
Krzysztof nie chce sam siebie chwalić, także myślę, że ja to zrobię. Wydaje mi się, że wszyscy się zgodzimy, że dzisiejszą debatę wygrała Konfederacja. Dzięki charyzmie Krzysztofa, dzięki merytoryce naszych postulatów. Przeciwnicy to byli no, przedstawiciel PiSu, który próbował przez całą debatę zrobić z siebie ofiarę i pokazać, jak to PiS, który od czterech lat niepodzielnie rządzi państwem polskim, jest zaszczuty i atakowany przez stronę ze wszystkich stron sceny politycznej, a e, pozostali kandydaci mówili w zasadzie jedno i to samo. E, ich głównym programem jest odsunięcie PiSu od władzy bez jasnej wizji, co zrobić później, poza jakimiś utopijnymi postulatami, tak jak słyszeliśmy przy okazji żądania, żeby w ciągu dziesięciu lat odejść od węgla i pozamykać wszystkie kopalnie, co byłoby dla polskiej gospodarki oczywiście katastrofą. Jedynym zwycięzcą tej debaty w związku z tym mógł być Krzysztof, a myślę, że program Konfederacji dzisiaj usłyszało i zrozumiało więcej ludzi niż, niż przez wiele dni wcześniej.
Ja myślę, jeżeli mogę jeszcze coś wtrącić, e, miałem postanowienie, że mimo że to jest T V N, że nie będę żadnych swoich ideowych czy światopoglądowych przekonań przemilczał. Natomiast doszło do ciekawej sytuacji, bo można odnieść wrażenie, że pytania poza kwestią in vitro, na którą odpowiedziałem jednoznacznie i wykorzystałem czas na zupełnie inne kwestie. Moim zdaniem rozwodzić się o in vitro sześćdziesiąt sekund to szkoda czasu. To jest pytanie bardzo cząstkowe, bardzo wąskie i mieliśmy tam ważniejsze sprawy. Natomiast widać było, że Marcin Horała zmierzał mocno do tematów ideologicznych. To ciekawe, dlaczego właściwie w ten sposób postępował. Widać też, że dwa razy zachował się nieelegancko w trakcie tej debaty, chyba jako jedyny, bo pozostali uczestnicy wydaje mi się, że byli w miarę poprawni. Raz, kiedy powiedział, że słowa innych kandydatów niż jego nie mają znaczenia. No ja w życiu bym czegoś takiego nie powiedział. Uważam, że nawet to, co mówił Adrian Zandberg, ma znaczenie, bo dzięki temu wiemy, na kogo uważać, prawda?
Tak.
E, druga <laughs> sprawa, no to pod koniec gdzieś Marcin Horała wyskoczył z tym Sputnikiem.
No chodź tu! Na górę!
Myślę, że większość, większość tak naprawdę słuchaczy, e, widzów T V N-u pewnie nie wiedziała za bardzo, o co chodzi, bo to trzeba chyba oglądać stale T V P Info, żeby kojarzyć, że Sputnik to ruska onuca, a ruska onuca to Konfederacja i prawda, i tak dalej, cała ta propaganda PiSu. E, natomiast rzeczywiście Marcin Horała robił z siebie atakowaną ofiarę, podczas gdy sam w tej debacie moim zdaniem był całkiem, był całkiem agresywny.
Chodźcie, zapraszamy.
Dzień dobry, przepraszam.
O proszę, dołączyła do nas ekipa pyta kropka p l, jeśli dobrze poznaję twarze.
Tak jest.
Ciągle, ciągle, ciągle pyta walczy.
Wyta walczy, aktualnie walczymy e, o ekologię, dlatego że po prostu jest dobry P R, nie? Mamy fatalny, więc...
Aha.
E, jak wrażenia po debacie?
Ojej, właśnie skończyłem omawiać wszystkie wrażenia dla widzów, którzy są z nami na profilu Konfederacji.
To tak... Mm.
E, nie no, moje są, moje są takie...
Pozdrawiam widzów z profilu Konfederacji. Hej, widzowie.
Moje wrażenie jest takie, że, że cieszę się, że doszło do tej
Wysyłajcie donaty.
Ale nam.
debaty, cieszę się, że trwała aż półtorej godziny.
Mm?
Ze dwa pytania to moim zdaniem były stracone rundy. Po pierwsze miało być o społeczeństwie i gospodarce, a jedno pytanie poszło na in vitro. Drugie sprawa Banasia. No i to jak jedna jednostkowa afera to ma wspólnego z praworządnością? Właściwie w ogóle nie podyskutowaliśmy o tym, jak można poprawić sądownictwo, a zarówno jako Konfederacja byliśmy na to przygotowani, mamy to w programie, jak również ja byłem na to przygotowany. Spędziłem kilka dni na konsultacji z prawnikami i się okazuje, że po prostu e,
Jak Himilsbach, który się angielskiego miał nauczyć.
nie no, ta, ta, ta wiedza i te wszystkie pomysły i obserwacje, które mamy, się przydadzą. Natomiast to jest ciekawe, że, że okazuje się, że tutaj T V N nie był tym zainteresowany.
Ale uważasz, że w ogóle to, taka konferencja jakkolwiek może wpłynąć na wynik wyborów, czy, czy to jest bardziej jednak taka pożywka dla fanów e, e, właśnie mediów standardowych? I...
Każda, każda kampania wyborcza to jest suma drobnych impulsów, drob, drobnych różnych gestów. Czasem są takie tak zwane game changery, ale one się zdarzają.
Hmm? A, to też jest bardzo modne słowo, tak?
Ale one się zdarzają rzadko i tak normalnie, tak normalnie, no to dziesiątki, setki wystąpień w różnych miastach, w różnych mediach tworzą ogólny obraz.
Hmm?
I myślę, że w tym ostatnim tygodniu jest bardzo dużo debat. Są debaty w R M F-ie, są debaty w Z C, są deba- jest pięć tematycz- tematycznych debat w Polsat News. Jest tutaj ta debata wielotematyczna, całkiem długa. Była debata w zeszłym tygodniu w telewizji publicznej.
Hmm.
Mamy ciekawy serial związany z manipulacjami T V P i sprawami sądowymi. Dzisiaj po raz kolejny wygraliśmy z T V P w sądzie, więc już mamy dwa wyroki zwycięskie na koncie.
Hmm. Hmm. Oglądałem dziś T V P, nie mówili.
No, Ciekawe, dlaczego się nie pochwalili, że drugi raz przegrali z Konfederacją.
A byli na sali sądowej i nagrywali, więc nawet mogli puścić nagranie.
Nie mam dostępu do archiwum, zabrali mi.
No, tak samo byli, byli, byli na naszej konwencji, niestety nie pokazali ani, ani nic. No, więc to wszystko tworzy pewien obraz i myślę, że na finiszu kampanii to duża ekspozycja medialna związana z pewnym ożywieniem finiszu kampanijnego, bo jeszcze nie wspomniałem, że są debaty wszędzie lokalne, chociaż różnie się one <laughs> odbywają, na przykład do T V P Rzeszów dziennikarze Grzegorza Brauna nie wpuścili, bo stwierdzili, że ma ktoś z dalekiego miejsca występować w ich programie i oni sami będą wybierać, kto u nich występuje z Konfederacji.
Żal. No pewnie, demokracja jest przecież.
No to tak jakby powiedzieli tu do T V N-u, że na przykład nie, nie wpuszczą żadnego z liderów wydelegowanego przez sztab, tylko sobie wybrali kandydata z końca listy. No absurd.
Bo lepiej wygląda na przykład, bo ma większe tam.
Tak, no.
No. Dziękujemy ci bardzo, wszystkiego dobrego, dziękujemy za wypowiedź, pozdrawiamy widzów Konfederacji.
Dzięki, dzięki.
Hejka. Dzięki.
Niestety, niestety lewica wam uciekła już.
E, nie, no co ty, my już byliśmy zaczajeni, właśnie z nią gadaliśmy głównie. Mamy Czarzastego, mamy tego Zoidberga, mamy tego, e, no, no.
Tak. W ogóle bardzo ciekawe jest to, że cały autobus na nich czekał i to jest zaskakujące.
Ja podbiłem do Czarzastego, e, się go spytałem, czy to jest autobus, którym dowozi, dowozili ludzi na tutaj, na ewentualną zadymę i on powiedział, że i on powiedział, że jestem idiotą i że ze mną nie rozmawia.
No popatrz, oni tu nawet scenę pobudowali specjalnie. Nikt, nikt na tej scenie nie występował, ale pobudowali. Czy my jesteśmy jeszcze ciągle z...
Tak, trzymajcie się, hej.
Tak, tak. Cześć.
Eee, nie wiem, czy jeszcze coś powinniśmy skomentować.
Tak, pytanie, bo Horała powiedział, że opozycja jest za związkami partnerskimi. Przecież my też jesteśmy w opozycji.
No my jesteśmy w opozycji, nie jesteśmy za związkami partnerskimi, ale to jest takie bardzo, wy... to jest to, na co zwróciłem uwagę, że PiS chciałby ustawić kampanię i debatę ideologicznie, że oni są jedyną siłą konserwatywną, a cała reszta społeczeństwa to jakieś zepsucie. No oczywiście tak nie jest. I przede wszystkim głównym, moim zdaniem, klockiem niepasującym do tej układanki, głównym puzelkiem, czy puzzlem, mam nadzieję, że po wyborach dużym puzzlem, jest Konfederacja. W kalendarzu wyborczym napisanym przez PiS i ogłoszonym przez prezydenta Dudę miało być tak, że nikt poza siłami okrągłostołowymi się nie, za, nie zarejestruje i PiS będzie odgrywał rolę jedynego sprawiedliwego i jedynego szeryfa w mieście pełnym zepsucia. No, nie wyszło. Jest jeszcze Konfederacja, Konfederacja jest alternatywą prawdziwą. Wspierajcie Konfederację i, e, i to chyba jest przesłanie, którym wypadałoby kończyć nasz stream.